Cześć, witam Cię w jubileuszowym 20. już odcinku serii poświęconej mojemu portfelowi długoterminowemu. Dziś oprócz tradycyjnego przeglądu wyników postaram się odpowiedzieć na ważne pytanie. Czy warto wykorzystywać limit IKE w danym roku? Dodatkowo pokażę Ci szczegółowo skład mojego portfela IKE oraz jego imponujący wynik, zysk ponad 216%. Zaczynamy! Mój PortfelInwestycyjny prowadzę w serwisie myfund.pl, który umożliwia mi szczegółowe monitorowanie wyników i tworzenie przejrzystych zestawień. To właśnie z tego narzędzia pochodzą prezentowane dziś dane. Na ten moment całkowita wartość mojego portfela wynosi 223 378 zł 70 groszy, co przekłada się na łączną stopę zwrotu na poziomie 82,27% przy średniorocznym wyniku 10,63%. Dzięki systematycznym działaniom konsekwentnie przybliżam się do realizacji głównych celów inwestycyjnych na ten rok. Najważniejszy z nich, osiągnięcie wartości portfela na poziomie 250 tysięcy złotych, został już zrealizowany w 89,35%, co oznacza tygodniowy wzrost o 3,05%. Jeśli chodzi o wpływy z dywidend i odsetek z obligacji, aktualna suma wypłat wynosi 801 zł 27 groszy, co stanowi 10,68% planu rocznego. Tygodniowy przyrost na poziomie 4,30% pokazuje, że przepływy pasywne zaczynają się stopniowo rozkręcać. Z kolei roczna stopa zwrotu portfela wynosi obecnie 8,69%, co oznacza postęp o 1,97 punkta procentowego w ciągu tygodnia. Choć nadal jest sporo przestrzeni do osiągnięcia celu na poziomie 15%, kierunek jest jak najbardziej właściwy. Na koniec w kontekście limitu wpłat na IKE aktualna wpłata wynosi 10 841 zł 25 groszy, co stanowi już 41,67% rocznego limitu. To dobry wynik na obecny etap roku i solidna baza do dalszych działań. W aktualnej strukturze mojego portfela największy udział niezmiennie mają polskie akcje notowane na GPW, których wartość wynosi już 82 679 zł 56 groszy, co stanowi 37,02% całkowitej wartości portfela. Na drugim miejscu plasują się akcje amerykańskie z rynku NYSE, stanowiące 17,44% portfela, jednak łącznie z akcjami z Nasdaqa to już 28,26% portfela. Trzecie miejsce zajmuje fundusz od Goldman Sachs w ramach pracowniczych planów emerytalnych, który stanowi 12% moich inwestycji. To element o bardziej pasywnym charakterze, ale dający ekspozycję na szeroki polski rynek.
Jeśli chodzi o strukturę walutową mojego portfela, dominującą pozycją wciąż zajmuje polski złoty, który odpowiada obecnie za 60,29% całkowitej wartości inwestycji. To przede wszystkim efekt silnej obecności spółek notowanych na GPW oraz bardzo dobrej kondycji polskiego rynku od początku roku. W dłuższym horyzoncie czasowym moim celem jest stopniowe dążenie do bardziej zrównoważonego podziału ekspozycji walutowej, docelowo 50% w złotówkach i 50% w walutach obcych. Taka dywersyfikacja pozwoli ograniczyć ryzyko kursowe, a jednocześnie lepiej wykorzystać potencjał rynków zagranicznych, zwłaszcza w kontekście długoterminowego wzrostu oraz wypłat dywidend w twardych walutach. Mój portfel w dalszym ciągu utrzymuje przewagę nad szerokim indeksem WIG oraz skumulowaną polską inflacją, co potwierdza skuteczność dotychczasowej strategii. Nadal jednak ustępuje odbijającym indeksom amerykańskim, które po okresie mocnych zawirowań znów zaczęły odrabiać straty. W ujęciu rocznym mój portfel ponownie zbliżył się do czarnej linii symbolizującej 15% średnioroczną stopę zwrotu. To właśnie ten poziom pozostaje moim długoterminowym celem inwestycyjnym, będącym jednocześnie miernikiem stabilnego i realistycznego tempa budowania kapitału. Najmocniejszym filarem mojego portfela pozostaje konto IKE, którego wynik od momentu założenia robi naprawdę duże wrażenie. Całkowita stopa zwrotu wynosi obecnie 216,41%, a średnioroczna stopa zwrotu to aż 25,17%. To rezultat konsekwentnie realizowanej strategii opartej na przemyślanej selekcji spółek dywidendowych o stabilnych fundamentach, systematycznych dopłatach w celu wykorzystania dostępnego limitu oraz reinwestowania otrzymanych dywidend, które w długim terminie istotnie zwiększają efekt procentu składanego. IKE nie tylko daje mi solidne wyniki inwestycyjne, ale również zapewnia znaczną ulgę podatkową, co czyni ten rachunek nieodzownym elementem mojego podejścia do budowania długoterminowego kapitału. Więcej o tym portfelu opowiem w drugiej części dzisiejszego odcinka. W zeszłym tygodniu dokonałem dwóch zakupów do portfela IKE, powiększając pozycję spółek Kruk oraz Torpol. Zamieniłem również kolejne obligacje COI na obligacje TOS, zgodnie z moim rankingiem, który przygotowałem w odcinku, który pokazuje się aktualnie w prawym górnym rogu ekranu. Otrzymałem również dywidendy z czterech spółek amerykańskich w łącznej kwocie 28,59 zł. W top 10, jeżeli chodzi o wartość poszczególnych pozycji, nie zaszły istotne zmiany. Na pierwszym miejscu wciąż znajduje się fundusz od Goldman Sachs, na drugim ETF na długoterminowe amerykańskie obligacje skarbowe, a podium zamyka PKN Orlen. Największy wzrost w tym tygodniu zanotował Torpol, głównie przez dokupienie kolejnego pakietu akcji tej spółki. Top 10, jeżeli chodzi o stopę zwrotu, również tylko kosmetyczne zmiany. Liderem pozostaje Palantir z kosmiczną stopą zwrotu na poziomie ponad 700%, dalej Asseco Poland oraz PZU. W zestawieniu najgorszych aktywów nadal dominują kryptowaluty. Pojawiły się tu również akcje United Health Group, które zanotowały olbrzymi spadek w ostatnich dniach.
W wypłaconych dywidendach bez zmian, nadal czekam na rozkręcenie się sezonu dywidendowego w Polsce. Całkowita suma wypłaconych dywidend oraz odsetek z obligacji wynosi obecnie 801 zł 27 groszy, choć to dopiero początek sezonu wypłat, już teraz można dostrzec pierwsze konkretne efekty działania strategii dochodu pasywnego. W kolejnych tygodniach spodziewam się wyraźnego przyspieszenia, największe wypłaty dopiero przed nami, zwłaszcza od spółek z GPW, które zazwyczaj realizują swoje dywidendy w maju i czerwcu. To będzie kluczowy okres, który pokaże realną skalę rocznych wpływów i pozwoli ocenić skuteczność budowanego portfela dywidendowego. Całkowity zysk ponownie osiągnął nowe historyczne maksima i wynosi aktualnie 53 033 zł i 41 groszy, a tylko w ostatnim tygodniu portfel wygenerował zysk w wysokości 3445 zł 90 groszy, mimo lokalnych wahań i dynamicznej sytuacji na rynkach. To kolejny dowód na to, że nawet w otoczeniu zmienności rynkowej dobrze zbudowana strategia potrafi działać stabilnie i konsekwentnie budować wartość. W rezultacie zielona linia symbolizująca aktualną wartość portfela kontynuuje swój wzrost, coraz wyraźniej oddalając się od niebieskiej linii, która przedstawia sumę dokonanych wpłat. To pozornie subtelne, ale bardzo istotne zjawisko oznacza, że coraz większa część portfela jest finansowana nie z nowych środków, lecz z kapitału wypracowanego dzięki zyskom inwestycyjnym. Innymi słowy, portfel zaczyna pracować na siebie, a to właśnie jest jeden z kluczowych celów długoterminowego inwestowania, budowanie realnej wartości opartej na reinwestowanych zyskach i odsetkach, a nie wyłącznie na dopłatach kapitału. Jeżeli chodzi o przedstawienie stopy zwrotu portfeli w poszczególnych okresach, zdecydowałem się na przedstawienie wyników w okresach miesięcznych, gdyż okresy tygodniowe przestały się mieścić na slajdzie. I tak w maju na ten moment najlepiej spisują się spółki amerykańskie ze stopą zwrotu 6,57%, co daje wynik kwotowy 3760 zł, a najgorzej ETF-y denominowane w dolarze z minimalną stratą na poziomie 60 zł. Jeżeli spojrzymy na wynik od początku roku, to nieprzerwanie liderem pozostaje portfel IKE, który wygenerował już 34,05% stopy zwrotu i zysk w wartości ponad 13 100 zł. Najgorzej w tym roku wypadają kryptowaluty ze stratą ponad 3000 zł. W ostatnim tygodniu najmocniejsze wzrosty w moim portfelu zanotowały amerykańskie spółki Amazon oraz Regions Financial. Oba walory wyróżniły się solidną siłą relatywną na tle rynku. Z drugiej strony najsłabiej wypadło XTB, które zaliczyło korektę po ostatnich mocnych wzrostach. Jeśli spojrzymy na wyniki od początku roku, liderzy pozostają bez zmian. Najwyższy zwrot wygenerował fundusz akcyjny od Goldman Sachs, tuż za nim Asseco Business Solutions oraz Orlen, a na końcu zestawienia ponownie pojawiają się Arbor Realty Trust oraz ETF na amerykańskie obligacje skarbowe, którym wciąż ciążą wysokie stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych. Aktualny miesiąc na ten moment jest bardzo dobry dla mojego portfela i ustępuje tylko wynikowi z maja 2021 roku, jednak patrząc, że jesteśmy dopiero w połowie miesiąca, mam nadzieję, że uda się również ten wynik pokonać.
Na dziś roczny zysk portfela wzrósł do rekordowego poziomu 16 842 zł 93 grosze, co oznacza najlepszy wynik osiągnięty na tym etapie roku w całej historii mojego inwestowania. Na wykresie pokazującym relację zysku, zielony słupek do sumy wpłat, słupek niebieski, wyraźnie widać, jak dynamicznie rośnie udział kapitału wypracowanego przez portfel względem tego, co zostało wpłacone. Zielony słupek systematycznie się wydłuża, a jego obecny poziom zbliża się już do najlepszego rocznego rezultatu z 2024 roku, pokonując już całkowity całoroczny wynik z roku 2023. A teraz chciałbym przejść do głównego tematu dzisiejszego odcinka, czyli czy warto wykorzystywać limit IKE w inwestycjach dywidendowych. Na zakończenie podsumuję również aktualne wyniki mojego portfela IKE, który osiągnął już ponad 216% całkowitej stopy zwrotu. Każdego roku ustalany jest nowy limit wpłat na konta emerytalne. W przypadku IKE limit ten nie może przekroczyć trzykrotności prognozowanego przeciętnego wynagrodzenia miesięcznego w gospodarce narodowej na dany rok. Na rok 2025 limit ten wynosi 26 019 zł. Warto zauważyć, jak znacząco zmieniła się ta wartość na przestrzeni lat. W 2004 roku, kiedy IKE wprowadzono, limit wynosił zaledwie 3435 zł. Od 2010 roku obserwujemy systematyczny wzrost w większości lat. Roczna dynamika wyniosła od 10 do 20%, co wyraźnie odzwierciedla rosnące wynagrodzenia i inflację. Co ważne, niewykorzystany limit IKE w danym roku nam przepada bezpowrotnie. Korzyści podatkowe to serce całego mechanizmu IKE. Dla wielu inwestorów jest to jeden z najskuteczniejszych legalnych sposobów na ochronę zysków przed opodatkowaniem, szczególnie jeśli inwestujesz systematycznie, dywidendowo lub długoterminowo. Jeśli utrzymasz środki na IKE aż do momentu, gdy spełnisz ustawowe warunki, czyli wiek 60 lat lub 55 w przypadku wcześniejszej emerytury, plus 5 lat wpłat lub inwestycji, cały zgromadzony kapitał wypłacasz bez podatku. Nie tylko zysk, ale całość kapitału, brutto równa się netto. Na zwykłym koncie maklerskim każda sprzedaż z zyskiem i każda otrzymana dywidenda są automatycznie opodatkowane podatkiem Belki wynoszącym 19%. Jeśli inwestujesz w polskie spółki dywidendowe na koncie IKE, jest to też zgodne z moją strategią, cała kwota dywidendy trafia na Twój rachunek inwestycyjny bez potrącenia podatku. To ważne, bo na koncie zwykłym dostajesz 81 groszy z każdej złotówki dywidendy, a reszta idzie do urzędu skarbowego. Na IKE możesz je całkowicie reinwestować i przez lata ta różnica staje się kolosalna. Podatek Belki w systemie zwykłym działa jak tarcie. Ogranicza przyrost kapitału, bo po każdej sprzedaży czy dywidendzie musisz oddawać część zysku. Na IKE masz środowisko bez tarcia, każdy zysk reinwestowany w całości, co znacząco zwiększa efektywność inwestowania. W długim horyzoncie jest to potężna przewaga.
Co to oznacza w praktyce? IKE przyspiesza proces akumulacji kapitału, zwłaszcza jeśli systematycznie inwestujesz. Możesz traktować je jak kapsułę podatkową, raz włożone pieniądze pracują dla Ciebie w pełni oraz daje Ci to przewagę konkurencyjną nad innymi inwestorami, którzy inwestują przez zwykłe konta i oddają część zysków fiskusowi. A co jeżeli nie chcę zamrażać środków do emerytury, a chcę je wypłacać wcześniej? Czy opłaca się inwestować na IKE, jeśli planuję wypłatę środków w wieku 40 lat? Jakie są tego zalety? Brak podatku od zysków w trakcie trwania inwestycji. Dopóki środki są na koncie IKE, nie płacisz podatku Belki od dywidend ani od sprzedaży z zyskiem. To oznacza, że możesz swobodnie obracać kapitałem wewnątrz konta, a pełna kwota bez podatku cały czas dla Ciebie pracuje. Reinwestowanie 100% zysku daje zauważalnie lepszy efekt niż reinwestowanie 81% zysku, czyli po podatku. Po drugie, możliwość wcześniejszego wypłacenia środków. IKE daje elastyczność, możesz wypłacić środki w dowolnym momencie. Przy wcześniejszej wypłacie płacisz tylko podatek Belki od zysku, ale nie masz żadnej dodatkowej kary. Podatek dopiero przy wypłacie. Zwykłe konto maklerskie obciąża podatkiem zysk przy każdej transakcji. Na IKE podatek pojawia się dopiero przy wypłacie, jeśli nie spełniasz warunków zwolnienia. Możesz wypłacić część środków z IKE, zarówno kapitału, jak i zysku, bez zamykania konta. Jednak jeśli wypłata następuje przed spełnieniem warunków ustawowych, np. przed 60 rokiem życia, to od wypłacanego zysku, czyli nadwyżki ponad wpłaty, zostaje naliczony podatek Belki. Reszta środków na koncie IKE pozostaje nietknięta i dalej pracuje bez podatku, o ile nie zostanie również wypłacona. Przykład. Masz 150 tysięcy złotych na IKE, z czego 100 tysięcy złotych to twoje wpłaty, a 50 tysięcy złotych to zysk. Wypłacasz 30 tysięcy. Jeśli ta kwota mieści się w twoim kapitale wpłaconym, nie płacisz podatku. Jeśli wypłacasz część zysku, od tej części naliczany jest podatek Belki. Konto pozostaje aktywne, a pozostałe środki nadal są chronione podatkowo. A jakie są ograniczenia i pułapki? Brak trwałej korzyści podatkowej, jeśli wypłacasz wcześniej. Jeśli wypłacisz środki przed 60 rokiem życia, tracisz prawo do zwolnienia z podatku Belki, czyli docelowo płacisz podatek jak każdy inny inwestor. W skrócie, IKE traci wtedy swój największy atut. Inwestycyjna pułapka psychologiczna. Osoby planujące wcześniejsze wypłaty często zbyt szybko ruszają oszczędności, co ogranicza efekt procentu składanego. IKE może być kuszącą skarbonką, którą łatwo rozbić. Kiedy to ma sens? Jeśli inwestujesz aktywnie z częstymi transakcjami i wiesz, że planujesz wypłatę np. w wieku 40-45 lat, to IKE i tak będzie korzystniejsze niż zwykłe konto, bo przez lata nie oddajesz 19% zysku przy każdej operacji. Jeśli planujesz jedną dużą wypłatę, np. pod zakup mieszkania czy zmianę stylu życia, to IKE działa jak osłona podatkowa tymczasowa, którą likwidujesz tylko raz. Wtedy płacisz podatek, ale cała wcześniejsza korzyść i tak pozostaje.
Nawet jeśli wypłacisz środki wcześniej, IKE może być lepsze niż zwykły rachunek, ale tracisz główny sens tego konta, czyli zwolnienie z podatku Belki. Jeśli wiesz, że wypłata nastąpi wcześniej, IKE warto traktować jako platformę do odroczonego podatkowego inwestowania, ale nie jako pełnoprawną tarczę emerytalną. Warto również wspomnieć o alternatywie dla IKE, czyli inwestowaniu w ETF-y akumulujące dywidendy. Tego typu fundusze nie wypłacają dywidend w gotówce, lecz automatycznie je reinwestują wewnątrz struktury funduszu. Dzięki temu inwestor nie otrzymuje dywidendy bezpośrednio na konto, nie płaci podatku Belki od każdej wypłaty i tylko raz rozlicza zysk przy sprzedaży jednostki ETF-a. Z punktu widzenia podatkowego działa to bardzo podobnie jak inwestowanie na IKE, z tą różnicą, że w przypadku ETF-ów akumulujących mamy odroczony podatek, a nie całkowite zwolnienie, jak przy spełnieniu warunków IKE. Nie ma też rocznego limitu wpłat, co może być plusem dla osób z większym kapitałem, ale z drugiej strony struktura podatkowa ETF-u zależy od kraju rejestracji funduszu i może wymagać dodatkowego rozliczenia zagranicznych dochodów. Dlatego ETF-y akumulujące mogą być sensownym rozwiązaniem, szczególnie dla inwestorów, którzy nie mogą korzystać z IKE, bo na przykład przekroczyli limit lub chcą inwestować również poza Polską i maksymalizować efekt reinwestycji bez comiesięcznych potrąceń podatku. W tym temacie również zrobiłem odcinek, w którym polecam, jakie ETF-y wybrać do portfela złożonego właśnie z ETF-ów akumulujących. Link do tego odcinka pokazuje się aktualnie w prawym górnym rogu ekranu. A jakie są realne zyski przy zwolnieniu z podatku Belki? W tym roku planuję otrzymać na koncie IKE co najmniej 3000 zł z dywidend. Gdybym prowadził inwestycje na zwykłym rachunku maklerskim po odliczeniu 19% podatku Belki zostałoby mi jedynie 2430 zł. Jako że reinwestuję wszystkie otrzymane dywidendy, ta różnica ma realny wpływ na moje możliwości inwestycyjne. Spójrzmy na przykład. Załóżmy, że aktualna cena akcji X wynosi 50 zł. Przy IKE za pełne 3000 zł mogę kupić 60 akcji, a na zwykłym rachunku po opodatkowaniu starczyłoby mi tylko na 48 akcji. To aż 12 akcji różnicy tylko w jednym roku. Z pozoru niewielka roczna różnica urasta do ogromnych kwot, jeśli spojrzymy na perspektywę 10 lub 20 lat, a do tego uwzględnimy efekt procentu składanego i dalsze dywidendy z reinwestowanych akcji. Przy założeniu, że reinwestujemy dywidendy co roku i średnia stopa zwrotu z dywidend i wzrost wartości to jest 6% rocznie, po 10 latach na koncie IKE zgromadzilibyśmy 47 tysięcy złotych versus 38 tysięcy na zwykłym rachunku, gdzie różnica to jest 9 tysięcy, a po 20 latach ta różnica robi się już 29 tysięcy na korzyść konta IKE. Wniosek: brak podatku Belki przy inwestowaniu przez IKE przekłada się na więcej akcji, więcej reinwestowanych dywidend i znacząco wyższy kapitał w przyszłości. To właśnie te pozornie drobne, coroczne różnice budują Twoją przewagę jako długoterminowego inwestora. Trzymając się tej strategii, w każdym kolejnym roku różnica będzie się coraz bardziej powiększać.
A teraz chciałbym się skupić dokładniej na moim portfelu IKE, który od początku swojego istnienia wygenerował kosmiczną stopę zwrotu na poziomie 216%, co przekłada się na średnioroczną stopę zwrotu powyżej 25%. Portfel składa się z 10 dywidendowych spółek, jest to Asseco Business Solution, Orlen, XTB, GPW, Torpol, Dom Development, PZU Budimex, Asseco Southeastern Europe oraz Kruk. Portfel ten zdecydowanie pobija wszystkie główne indeksy, zarówno polskie, jak i zagraniczne, co pokazuje, jak silne zwroty mogą generować dobrze dobrane polskie spółki dywidendowe. W samym tylko bieżącym roku portfel wygenerował już stopę zwrotu na poziomie 34,14%. To wynik historycznie znakomity, który wyprzedza nie tylko WIG i WIG20, ale również zagraniczne benchmarki jak S&P 500 oraz Nasdaq. Portfel notował dodatnią stopę zwrotu w każdym z miesięcy tego roku, co daje serię 5 dodatnich miesięcy z rzędu. Co ciekawe, końcówka ubiegłego roku była mniej imponująca, ostatnie 6 miesięcy 2024 roku przyniosło słabsze wyniki. Najdłuższa dodatnia seria to jednak okres od września 2023 roku do czerwca 2024 roku, czyli aż 10 kolejnych miesięcy na plusie. Zobaczymy, czy obecna seria ją przebije. Wysokie wypłaty z polskich spółek sprawiają, że stosunek wartości dywidend do średniej wartości portfela wynosi około 7% rocznie, co stanowi bardzo solidny poziom pasywnego dochodu. Dzięki wykorzystaniu tarczy podatkowej w ramach IKE wszystkie dywidendy są reinwestowane w całości BezPodatkuBelki, co znacząco zwiększa efektywność długoterminowego inwestowania. Co więcej, słupki prezentujące sumę wypłaconych dywidend z roku na rok rosną bardzo dynamicznie, średnio około 50% rocznie. I tak w 2024 roku było to już ponad 2100 zł, a w 2025 roku planuję przekroczyć poziom 3000 zł, co pozwoli utrzymać tą imponującą dynamikę. Portfel IKE zbudowany na fundamentach stabilnych spółek dywidendowych pokazuje, że nawet na naszej często lekceważonej bananowej giełdzie można osiągnąć naprawdę imponujące wyniki, jeżeli tylko inwestuje się świadomie i długoterminowo. A w tym odcinku to wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz zobaczyć więcej analiz, wyników i strategii inwestycyjnych, zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym materiale.